Ma Belga, tak, Vertongena i ile?
No. osiemdziesiąt trzy.
Czyli dwa strzały tym razem wygrywa Kudełek. Na razie mają remis.
Remis mamy.
E, przypominam, że za wygrany jest dwa strzały, za przegrane jest jeden.
Możemy po kolejnej?
Słuchajcie, e, widzę, że wy szybciej będziecie otwierać, jak ja uzupełniać, także wy spokojnie, Gutku, otwierajcie.
Tak, dwa i jeden.
Tylko pomalutku, e, raz ty, raz Kudełek. Dobra. I zapisujemy.
Daj, otworzę ci.
E, przypominam, że w tej części bawimy się kartami, ale w kolejnych e, będziemy e, strzelać. Te cyfry, które Gutek tu zapisuje, to jest ilość oddanych strzałów do naszej bramki z tyłu na Kruszyn Arenie.
Nie widać.
Jędrzejczak jest u siebie, Vertonghen ma
Tak ty niego nie znasz?
Nie, nie widać.
numer dwadzieścia osiem, uwaga, a chłopaki pojedynkują się dalej.
Kudeł Özil.
dwadzieścia osiem. Kudeł ma Ozila, a ja mam Vertonghena, już go wkładam na swoje miejsce.
No. Ozil osiem pięć.
Czekajcie. Fajnie to Panini tym razem wymyśliło, kochani. No niesamowite. Cały czas nas czymś zaskakują, nie?
Album, album, tata, album mega, a saszetki tak sobie.
Znaczy no, yy, powiem wam, że jest, album jest bardzo narażony na yy, szybkie zniszczenie.
Krychowiak.
Także jest to ten album z serii, który trzeba uzupełnić, włożyć na półkę i czekać, kochani.
Nie, jeszcze nie, Kudeł, nie, nie, nie ruszaj. Kudeł, nie ruszaj.
Patrzcie, właśnie teraz przy próbie założenia mi się tutaj podgina, ale się udało.
O.
Super.
Tata.
Yy,
Pokaż.
Krychowiak, osiemdziesiąt.
powolutku, jak u was? Ozil kto miał?
Kudeł.
A ty miałeś Krychowiaka. osiemdziesiąt pięć do osiemdziesięciu, czyli znowu wygrywa Kudełek. E, Krychowiaka tatuś wprowadza na swoje miejsce, to jest
Dwa.
Daj kudeł.
numer dziewięć.
Teraz ja sobie otworzę nawet.
Ale piękna pogoda, słuchajcie, naprawdę cudowne wakacje dwa tysiące szesnaście.
Ja mam Glika, no kolejny Polak, trzy z rzędu.
Uważajcie na tych wakacjach na siebie, uważajcie na kontuzję, żeby nic złego się nie przytrafiło.
osiem dwa.
Nie udowadniajcie nikomu, nikomu żadnych głupot, skoków do
To jest moja.
A ile ty masz?
wody w miejscach, których nie znacie.
osiem dwa.
I nie siedźcie przy komputerze, tylko oglądamy film naszych szabełków i uciekamy e, do aktywności.
Nie wierzę. Już pierwsza powtórka. Vertonghen.
Vertonghen jest powtóreczka, natomiast ja chciałbym Krychowiaka, e,
Mogę tak osiemdziesiąt dwa.
Też masz, tato.
przepraszam, Glika, który ma dwa, tak?
Ile ty kudeł? osiemdziesiąt trzy. Kudeł znowu wygrywa.
Słuchajcie, ja jestem spięty, mów to do kamery proszę, bo ja jestem bardzo wkręcony, chcę uzupełnić ten album, czy to się nam uda.
Gdzie jest długopis? A tu.
E, Gutek wpisuje, natomiast Kudełek na razie ma więcej farta od Gutka. Słuchajcie, wczoraj byliśmy na Kruszyn Arenie, tam na wiosce, na tej Kruszyn Arenie na boiskach pomocniczych tak zwanych.
Czemu pomocniczy?
No bo tak nazywamy, bo Kruszyn Arena jest tutaj nasza prawdziwa. A się śmieję, że my byliśmy na wiosce, graliśmy meczyki, kochani, z chłopakami, są wakacje. Graliśmy w poprzeczki, wszyscy byli w szoku, bo Kudeł ich złupał.
No! Czwarty z rzędu, Wawrzyniak!
Słuchajcie, czterdzieści, no to Gutek ma, Gutek ma farta do, Pol-, do Polaków w tej edycji.
Cała Polska będzie.
Ale słuchajcie, Polacy nie za wysoko mają na e, overallu, to boję się, że Kudełek, że Kudełek chyba będzie miał znowu kolejny, e, kolejne wygrane, tak?
siedem sześć.
A ile ma Kudełek, zobacz?
Nie, i tak nie.
Ja daję teraz Ezila, czterdzieści, Mesut Ozil. Słuchajcie, Pięknie.
Jehu, daj.
Nie wiem, czy wiecie, ale każdy z tych zawodników ma tutaj opis swój.
Ale ile ja mam?
Potem, od, potem prześledzimy ten album razem. Tylko najpierw spróbujemy jak najwięcej y, uzupełnić, kochani, y, kart. E, Vertoken to była powtórka, jak pamiętam, tak?
No.
Vertoken powtórka, ale Wawrzyniak nie.
A kudeł ma, nie wiem.
Otwierajcie. Na razie y, ja mam Wawrzyniaka numer pięć.
Tata, Veloso.
Ale jaki go tak pokaż?
Ja mam Kubę Wawrzyniaka numer pięć.
osiem jeden.
Ty, a jak teraz mam tu włożyć, jak tu jest tak? Aha, bo tu trzeba zagiąć.
No.
Ty, patrz, tu trzeba zagiąć, synuś. Na tym to polega, patrzcie, zaginamy z tyłu.
Skąd wiesz? A jak nie?
No bo widzę, bo inaczej nie wejdzie druga strona. Patrzcie, ale numer, to tak jest zrobione. Zaginamy z tyłu i teraz...
A pokaż wtedy, jak wygląda ten. Tak sobie.
No, ale inaczej się nie da. No bo jak teraz, popatrzcie, a teraz dajemy w drugą stronę.
Kudeł bierz kolejną.
Bierzcie, Sasz... Kto wygrał ten pojedynek?
Kudeł Veloso osiem jeden, a ja się...
Słuchajcie, no to Kudeł ma więcej szczęścia, jeżeli chodzi o otwieranie kart.
Ja mam osiem.
Natomiast zobaczymy, jak to się będzie układać. Wiecie, jak to się będzie układać w, w praktyce.
Rooney!
Kto będzie więcej strzelał poprzeczek.
Tata Rooney!
Nie poprzeczek, tylko...
dziewięćdziesiąt jeden.
Aha.
Nie.
Świetnie to wygląda. Patrz, Guciu. Z jednej strony masz Jędrzejczaka.
Ale patrz jak tutaj. Tak.
No i dlatego to trzeba chyba, nie wiem, pozaginać. Nie wiem, jak to jest. No nie da się tak włożyć, żeby było z dwóch stron, kochani, i jeden, i drugi. Powiem wam, że coś nie mogę skminić, bo to nie wygląda ładnie.
A kudeł Pedro.
A go tak dziewięć jeden.
Słuchajcie, nie wygląda to ładnie.
No.
Nie wygląda to ładnie, Guciu.
Nie wiem.
Ale w tym momencie
I patrz, podarło się
Trzy.
to nie mam pomysłu.
trochę.
Nie, nie, jeszcze nie podarłem, ale nie mam pomysłu, jak to robić.
Pięć trzy.
Chciałbym wam to zademonstrować, natomiast być może coś nie tak robię.
Tata.
czterdzieści sześć na razie, tak?
Tata. Udało mi się. dwa jeden.
Tobie się udało, wygrałeś Rooneyem.
No.
A Kudełek kogo miał?
Pedro.
Kudełek z Pedro, słuchajcie, łoi Gutka.
A ile jest? A ile jest?
E, przepraszam, Gutek łoi Kudła.
Ja łowię. Kudła. Bierz kudeł.
A.
Słuchajcie, no.
Teraz biorę na ślepo. Na ślepo mi to lepiej wychodzi.
Jak nie, nie patrzysz pod światło, tak?
No.
Dobra. Ja Veloso w tym momencie trafiam.
Eden Hazard.
Eee, Vertoken to powtórka. Teraz mam Pedro osiemdziesiąt pięć.
Tatuś, Hazard dziewięć trzy.
Och, to chyba Kudeł nie będziesz miał Ronaldo. Chyba że będzie miał Ronaldo, to go pokona. Jak nie, bo jeszcze, bo jeszcze Ronaldo nie było.
Albo, albo lewego. E, Milner. Milner. Ja miałem Ronaldo.
Ronaldo albo
Ale w, nie w tej edycji. Dzisiaj w tej zabawie nie.
Miałem. A, dzisiaj.
Tak, już Gutek kiedyś trafił Ronaldo w tych kartach, natomiast...
siedem dziewięć Milner.
Czyli Milner, no to przegrywa Kudełek.
jest, o jest.
Słyszałeś kudła? Jest! O je.
Z tej akcji Kudełek ma jeden strzał, Gutek ma strzały dwa.
A ile jest?
Podsumuj, Gutku, na razie, jak to wygląda, kto ile ma strzałów.
A ile?
Czekaj, kudeł nie trój.
Czekaj, Kudełku. Ile jest, właśnie liczy Kudełek, wiesz? Ja teraz Rooneya kartę pięćdziesiąt trzy wkładam.
Ja mam dziesięć, a kudeł...
No pięknie, topowy gracz, tylko widzisz,
Tata Kudeł jedenaście, a ja dziesięć.
Kudeł jedenaście, a ty dziesięć, tak?
Jest.
Kudeł ma jedenaście strzałów, a Gutek dziesięć, kochani. No, e, lecimy dalej.
Jest. Chociaż tylko teraz.
Kudełek ma na razie o jeden strzał więcej od Gutka. Przypominam, że to będzie istotne już za momencik, dlatego że za momencik, kochani, będziemy w praktyce oddawać strzały przewrotkami z tyłu na brameczki.
Nie, nie patrzę. Bierz kudeł. Nie, osiemdziesiąt trzy. Błaszczykowski.
Będą przewrotki na trampolinie.
Tata, Błaszczykowski.
Błaszczyka masz?
No, osiem trzy.
Świetnie. Świetnie. A Kudełek kogo trafia?
A kudełek. Jeszcze nie był nigdy trafiony. Kudeł trafił Rooneya.
Kudełek Rooneya.
Jest!
Czyli jest powtórka i chyba Kudełek wygra. Właśnie ja Rooneya teraz, kochani, e, tutaj w katalogu układam.
Pięć jeden.
Jak pięć jeden?
Tak, Rooney jest ułożony.
Dziewięć jeden.
Jakie dziesięć jeden?
No mówię dziewięć jeden.
A o co mu chodzi?
E, co to znaczy dziewięć jeden, Kudełku? A że dziewięćdziesiąt jeden overall. Tak, bo się zaraz zdenerwuję, napompuję.
A.
Chodzi o to, że dziewięćdziesiąt jeden overalla miał Rooney.
Jeszcze miałem pięć.
Dawaj kudeł, bierz.
I Kudełek wygrałeś teraz. Bierz następną, a tatuś uzupełnia dalej. Ale charakterny facet.
Teraz sześć mam.
trzydzieści siedem.
Griezmann osiem sześć.
Brawo! Griezmann zawodnikiem Euro. Gratulujemy.
Skąd wiesz?
Bo y, czytałem na necie, że Griezmann został, kochani, e, zawodnikiem Euro dwa tysiące szesnaście. Kochani, nie wiem, czy wiecie jego historię, ale on był tej samej wątłej budowy co Messi i cała Francja go y, wygoniła.
Sania.
Nikt nie chciał go przyjąć, tak, miał czternaście lat, był za drobny, wątły, był świetny technicznie, ale wszyscy mówili przykro,
Był mały? A. Tata.
Tata tak wygrywa.
za słaby, za wątły, nie da rady.
Tata tej samej drużyny, tatuś przegrywa.
I wyemigrował za Pireneje i dzięki temu mamy teraz takiego grajka.
Cicho, kudeł.
Kudełek wygrywa, czy kto?
Ja.
jedenaście.
Ja wygrywam.
Także nie przejmujcie się, jeżeli macie za mało masy
Bierz.
A ile jest?
ciała, a macie marzenia, to wszystko jest
Nie wiesz.
A ile
przed wami. Trzeba ciężko pracować, kochani, na treningach nie udawać.
Nie wiem. Nieważne.
Pamiętajcie, że jak trener dał na wakacje zadanie domowe, a wy go nie wykonacie, to wy nie oszukujecie trenera.
Uuu.
Kochani, bo to nie trenera oszukacie, tylko siebie. E, tak naprawdę za każdym razem, kiedy podchodzicie do jakichś ćwiczeń, kochani, robicie to dla siebie, nie dla trenera.
dziewięć cztery Pogba.
Nie dla taty, nie dla mamy.
Piszczek.
Nie.
Eee, tak to trzeba myśleć, kochani.
Słabo.
Kudeł piszczek.
Błaszczykowski na swoim miejscu.
Czekaj, piszczka od razu ci dam, bo...
Dobra, ja nie wkręcam się w ich liczenki, kochani. Gutek robi pojedynek z Kudłem, ja uzupełniam album, ja będę chciał na koniec pokazać wam ten album na spokojnie.
Tato. Tata, wygrałem z kudłem, bo ja Pogba dziewięć cztery.
Brawo, Pogba dziewięć cztery.
A ile jest?
A ku-, dla Kudła cały czas najważniejsze pytanie to ile jest.
A ile jest?
Nie wiem.
Powiem wam, kochani, tak, czy my gramy w poprzeczki, czy my gramy mecza, czy my gramy teraz w saszetki, cały czas, kochani, ile jest.
No wczoraj graliśmy mecza, to... Ile jest?
Zobaczcie, jakie to ważne, ile jest dla dzieci.
Tata, Iniesta osiem dziewięć.
Także, aha.
osiem dziewięć Iniesta, a ja biorę Bakary Sagna.
Powtórka.
Biorę Francuza, kochani, z overallem osiemdziesiąt, a dwadzieścia dwa z miejscem w albumie. Fajnie na razie się to robi, wszystko wchodzi, tylko że mówię, kochani, jakoś nie wiem, czy... Yy...
A Kudeł ma Chris Smalling osiem zero.
Jest! E.
Chris Smalling, świetnie.
To myślałeś, że Ronaldo? Chyba wygląda.
osiem zero Chris Smalling, e, czyli tyle samo co Bakary Sagna.
<laughs> Tata, Kudeł się wydarł, bo myślał, że Ronaldo.
Aha. Bakary Sagna na swoim miejscu, a ja, kochani, szukam kolejnego.
Od trzech kolejek prowadzę z nim.
Iniesta już chyba był wprowadzany, Rooney był, Vertonghen był, Antoni Griezmann.
Nie, Rooney nie był. A był, był.
Rooney był, ty trafiłeś, a to jest Rooney Kudełka.
Bierz.
pięćdziesiąt dwa Antoni Griezmann. Lubię tego faceta. Za marzenia, za wiarę. Słuchajcie, za e, jego rodzina, za tą rozłąkę bardzo cierpiali.
Bierz.
Jest opisane, jak mama płakała, jak on wyjeżdżał do szkółki. No, wyrzeczenia są, kochani. pięćdziesiąt dwa. Ale dzisiaj, kiedy został uznany najlepszym grajkiem Europy w dwa szesnaście,
osiem jeden Patricio.
O!
osiem jeden Patricio.
szacuneczek.
Ja go tak brałem?
pięćdziesiąt dwa, kochani, ja w tym momencie Griezmanna na swoje miejsce tutaj ładuję.
Nie wiesz. Tata go tak ma osiem.
Kudeł Milika.
A jak u was w pojedynku?
Teraz wygrałem, mam pierwszy raz wygrałem z osiem jeden, bo Kudeł ma Milika.
Aha, Milik ma mniej, tak?
siedem dziewięć chyba.
Słuchajcie, losy Milika nieznane.
Nie, osiem jeden, tak jak ja.
Spekulują, gdzie
Tato,
Jest!
pójdzie, może do Włoch.
Tatuś remis.
tato, a jak remis? To po dwa.
Jak remis, to po dwa strzały każdy, tak. Jak remis, to macie po dwa strzały każdy. dziewięćdziesiąt trzy to jest Hazard, czterdzieści dwa pozycja w katalogu. Ale świetny jest ten katalog.
Tata.
Naprawdę zademonstruję go wam. Bądźcie z nami w kolejnych częściach.
Bierz kudeł.
czterdzieści dwa jest Hazard.
No, mam.
Aha.
Podoba mi się to otwieranie.
Podoba się, nie?
Już widzę, że
<laughs> Jakby,
Busquets.
złoto tu jest.
jakby nieograniczone, słuchajcie. Gutkowi się podoba otwieranie.
Busquets osiem sześć.
Słuchajcie, muszę wam powiedzieć, że większość e, was, kolekcjonerów, no, skupia się często na e, otwieraniu.
A Kudeł De Bruyne dziewięć jeden. Albo dziewięć zero.
Natomiast pamiętam, jak otwieraliśmy boksy i taki potem bajzel kart zostawał, to ich już to nie interesowało. Moment otwierania to jest to.
Nie! Tato Kudeł osiem siedem, a ja osiem sześć.
Adrenalinka. Czyli Kudełek wygrywa.
De Bruyne.
Ale słuchajcie, to Kudełek, daj mu te karty oglądać, bo to ty za niego <laughs> robisz i dawaj mu do ręki, nie, Kudeł? Dawaj mu wyciągać te karty, ty mu tylko rozerwij, dobra? <laughs> A Kudeł, Gutek ma tu świetną zabawę i mówi, że mu się bardzo podoba. Słuchajcie, cyk, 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 cyk. Kudełek tylko losuje, Gutek rozerwi, a ty wyciągaj, dobra, Kudełek? Guciu, daj mu <laughs> troszkę powyciągać. A on tam stoi za twoimi pleckami i tupie nóżkami, tup, tup, nie? Ty lubisz wyciągać karty, nie? I patrzeć, co jest. No i teraz już mu daj. I on sobie już poradzi, Guciu.
Czekaj. Okej, masz.
Dobrze, że <laughs> zauważyłem, słuchajcie, bo tak naprawdę wszystko by Gutek pootwierał tutaj, nie? Ale to dlatego, że nie mam osiem cztery, a kto to jest?
Osiem cztery. Casillas. Casillas.
Casillas, proszę.
Patrz.
Właśnie zobaczymy, kogo Kudełek, zobaczymy, kogo Kudełek jeszcze rozpozna, bo wiecie, Gutek i tak wszystkich, myślę, by rozpoznał, ale
A ja osiem siedem cross.
O, Rooney ma nawet mam.
jeżeli kogoś nie rozpozna, to przeczyta, a Kudełek, jeżeli nie rozpozna, to nie przeczyta.
Busquets. Toni Kroos.
Ja biorę Busquets, bo jeszcze go nie mamy. On ma trzydzieści osiem w katalogu miejsce.
Już wziąłeś?
Nie.
trzydzieści osiem i tu już musimy zaginać rogi, bo się inaczej nie da.
To mi się wrzuca. Daj szybko.
Tak. Muszę po prostu, bo na dwie strony są te przecięcia.
Ale z jednej strony to wygląda ładnie, a z drugiej okropnie.
Z jednej wygląda właśnie ładnie, a z drugiej brzydko, dlatego potem zobaczymy, może to się da jakoś inaczej poprawić. Może ktoś z Was, widzowie, się w to bawił i macie inny pomysł na to. Natomiast na razie Busquets ląduje na swoim miejscu, czyli szukamy mu tutaj z drugiej strony Ozila. Natomiast chłopcy cały czas jeszcze się pojedynkują.
Szczęsny, pierwsza karta w albumie.
Mamy jedynkę w albumie.
Tak, osiemdziesiąt, trzymaj.
Słuchajcie, jestem strasznie ciekawy, czy uda nam się ten album uzupełnić, dlatego że e, przypominam, te karty
Osiem sześć. osiemdziesiąt sześć.
Fabregas.
były do dostania za zakupy w Tesco. No tak się składa, kochani, że my w
Fabry.
Bierz.
Tesco e, jesteśmy często.
Bo mam blisko.
Akurat Tesco Bolesławieckie też obsługuje nasza ciocia. Dla tych, którzy oglądali kanał, przypominam wam, to ciocia, która w hełmie, w hełmie strzelała nam tutaj na przedpokoju.
<laughs> Rycerz.
E, także ciocia, pozdrawiamy cię serdecznie.
osiem pięć Lukaku.
Słuchajcie, o mało włosa byśmy nie zdążyli z albumem, natomiast no właśnie w ostatnim momencie, kochani, udało nam się album. Kto wygrywa? Wojtuś Szczęsny, numer jeden w naszym albumie.
Yy, coś mi się wydaje, że ja.
To go tak wygrywa?
Kto wygrywa?
Nie wiem. Chyba ja.
Słuchajcie, tu jest zresztą pokazane, jak to trzeba robić.
Kudełek Glik.
Tak.
osiem dwa. Yy, ja wygrałem.
Nie, myślałem, że jest pokazane. E, mamy jedyneczkę. Jedyneczka, czyli Wojtuś Szczęsny wchodzi na swoje miejsce.
Powiedzieć ci wynik?
No właśnie, podsumujcie, jak to wygląda ze strzałami. Wojtuś Szczęsny.
Czekaj.
E, teraz Rui Patricio, dwadzieścia jeden, dwadzieścia jeden. Idziemy po dwadzieścia jeden.
Ja mam dwadzieścia cztery.
Jest Rui Patricio, no bramkarze na tej stronie.
Tato, ja dwadzieścia cztery.
No, a Kudełka teraz policz. Słuchajcie, jako że mamy dwadzieścia cztery strzały, to na chwileczkę zatrzymamy nasz pojedynek. Dobra, Kudełku, teraz będziemy już strzelać. Potem wrócimy jeszcze raz do e, kart.
A Kudeł dwadzieścia dwa.
E, w takim razie, moi kochani widzowie.
Nie, jeszcze po jednej.
Nie, nie, nie. E, po, aha, bo ile kudeł, kudeł ma?
dwadzieścia dwa.
A ty?
dwadzieścia cztery.
No to ty wygrywasz, kudeł przegrywa, tak?
No.
Czyli jest dwadzieścia cztery dwadzieścia dwa.
Ręczna.
No, ostatnia piła. Osta- osiemdziesiąt cztery.
Wygrałem.
Ostatni, e, po ostatniej saszetce chłopcy teraz biorą.
Ja mam Witsela.
dziewiętnaście. dziewiętnaście. Witsel Magutek. A jak to jest u e, dziewiętnaście jest tu.
O, co? Witsel dostał osiemdziesiąt sześć.
Tu ładny overall dostał.
Proszę, proszę.
No, Belgia zresztą, kochani, no wysoko w rankingu UEFA.
A Kudeł Pogba dziewięć cztery.
Myślę, że te po części z tego wynikają.
Tata, Kudeł dziewięć cztery Pogba.
Jest.
Czyli Kudeł Pogbą wygrywa, tak? Czyli,
dwadzieścia pięć dwadzieścia cztery w meczu.
Po, po czterdzieści, po
czyli w tym momencie Kudeł cię pokonał w ostatniej chwili, tak?
No ale dwadzieścia pięć dwadzieścia
dwadzieścia.
Słuchajcie, dwadzieścia pięć dwadzieścia cztery, jedną bramką Kudełek wyszedł na prowadzenie.
cztery. Nie ja!
A ty? Aha, czyli Gutek ma dwadzieścia pięć strzałów, a Kudełek ma dwadzieścia cztery.
Jakby była, jakby były, tato, jakby były jeszcze dwie te, jeszcze po dwie saszetki, no to Kudeł obie by wygrał, no to wtedy by prowadził.
Widzowie, i teraz tłumaczę wam, o co będzie chodziło w kolejnej części naszego odcinka. Za moimi plecami są dwie brameczki i wiszą opony. I teraz tak, jeżeli komuś z przewrotki uda się trafić w oponę, najpierw będą przewrotki, potem będą główki.
Z główki! Mogę ja z główki? O.
Najpierw, bo bramka jest za daleko, Kudeł główką tam nie dorzuci.
Ale nie, Kudeł z Ja z główki, a potem na opony.
Nie, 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 bo będzie niesprawiedliwy wynik. Będziemy robić, widzowie, tak. Najpierw będziemy z przewrotki robić, a potem drugą część zagramy z główki. Przyniesiemy bramki bliżej. Bramki z tyłu są dwie. Jest nasza duża, trzy na dwa metry i jest malutka nasza, ta metr dwadzieścia na dwa i wiszą dwie opony.
A do opony za ile?
Jeżeli traficie, Gutek, w oponę, to jest trzy.
Sorry?
Jeżeli traficie w małą brameczkę, to jest dwa, a jeżeli traficie do dużej bramki, to jest jeden.
A do opony?
A jak do, a jak do opony?
Jak do opony wjedzie, to uhu, to jest pięć punktów, słuchajcie. Jeżeli do opony wejdzie, to jest pięć punktów. Szabełki, teraz zmykajcie pozbierać wszystkie piłki, które nadają się do przewrotek.
Możliwe, no bo
Guciu, Kudełek, uciekajcie z M M A klatki i proszę Was o przyniesienie wszystkich piłek.